Biegowy Potop Szwedzki. Zaczynamy przygodę, jesteśmy w porcie w Gdyni z naprawdę porządną ekipą.
Powiedz, kiedy mam ci włączyć.
Marcin Frey, Kamila, Damian Bombol, Polska Biega, no i Mati. No i weszliśmy do komnaty, w której będziemy spać. Jak Ci się podoba, Damian?
To jest komnata tajemnic, tutaj wszystko się może wydarzyć, słuchajcie.
Że powtórz.
No oni nagrywają właśnie, no i tak wygląda ta robota. Powiem wam, że to nie jest proste. To nie jest proste, żeby w ten sposób biegać, zbiegiwać się, powtarzać ujęcia. To jest naprawdę znój. Znój. Damian, powiedz, jak się czułeś. Zatańcz Bombi Dance. Świetnie, tak, Damian. Pięknie, pięknie. Idziemy na trasę biegowego potopu szwedzkiego. Jesteśmy już po nagrywkach, dlatego już za chwilę będziemy biegać po naprawdę cudownej przestrzeni. Tutaj Marcin Frey vloguje, tak to wygląda od zaplecza. A tutaj Damian Bombol tak wygląda, gdy jest po prostu sobą, czyli nudny człowiek, nudny człowiek. Tutaj jest Kamila i Kamila oficjalnie zatwierdza, że z tego miejsca będziemy biec. Tu się zaczyna biegowy potop szwedzki. Właśnie tutaj, właśnie w tym miejscu zaczynamy i właśnie dla Was specjalnie przed biegiem ja, Marcin Frey, Damian Bombol, Kamila przebiegniemy trasę 10-kilometrową biegowego potopu szwedzkiego, także check it out, yeah!
Boski Alvaro, tak, to on, boski Alvaro!
Ty nie powinieneś nazywać się Damian, tylko Gracjan. Ty jesteś Gracjan, biegniesz z taką gracją. Nie mam kondycji w ogóle. Tutaj jest napisane, że trzeba jeść dużo rzeżuchy, aby być zdrowym. A tutaj, proszę Państwa, na czoło peletonu wysuwa się Damian Bombol. Biegnie z siekierą, zabił poprzedniego zawodnika, dobiega do mety. Co za euforia, proszę Państwa. Damian Bombol, Polska biega. Niesamowity finisz, bajeczna technika, rewelacja, rewelacja. Powiem Wam szczerze, że jestem zachwycony tym młodym sportowcem, który bryluje w środowisku biegowym. Od wielu lat jest niepokonany. Damianie, powiedz nam, jak się czujesz po biegu?
Jestem niesamowicie wzruszony. Strasznie długo na to pracowałem i zawsze marzyłem, żeby wygrać, żeby zwyciężyć, żeby zawiesić ten złoty medal biegowego potopu szwedzkiego tutaj, właśnie na tej ziemi. <laughs>
Rewelacja, tak właśnie spełniamy marzenia tutaj w Szwecji, na trailowych ścieżkach w Karlskronie. Rewelacja, rewelacja, także już 11 czerwca zapraszamy Was bardzo gorąco i serdecznie na niesamowitą biegową przygodę. Jeżeli tylko zależy Wam na euforii, na endorfinach, to pamiętajcie, biegowy potop szwedzki 11 czerwca z takimi znakomitościami jak Marcin Ferej, Damian Bombol i niewidoczna tutaj Kamila. Pozdrawiam raz jeszcze, Mateusz Jasiński. Biegajmy dla fanu. No i wracamy, wracamy, moi mili. To były piękne 24 godziny, ale czas zakończyć tą hipsteriadę.
God damn, this some serious gourmet shit.